Drodzy przyjaciele, czy wasza druga połówka często przewraca się z boku na bok i cicho wzdycha w środku nocy? Może wam się wydawać, że spisaliście się na medal, ale w rzeczywistości ona mogła nie poczuć nawet najmniejszego drgnienia w sercu. Co więcej, możecie mylić jej reakcję, którą bierzecie za pewnik, z oznaką jej zadowolenia. Jeśli tak jest, to dzisiejszy materiał prawdopodobnie całkowicie wywróci do góry nogami wasze postrzeganie intymności w związku i uświadomi wam, w jak wielkim nieporozumieniu żyliście. Ponieważ wasza żona ma w rzeczywistości sekretny przełącznik, o którym być może nawet sama nie wie. Gdy tylko zostanie dotknięty, podda wam się całym sercem. To uczucie jest jak porzucenie wszelkiej obrony. Oddam ci swoje najprawdziwsze ja. Przyjaciele, którzy chcą być idealnymi mężami w oczach swoich żon, proszę obejrzyjcie ten film od początku do końca, ponieważ dzisiaj odkryję tajemniczy, zakazany obszar, o którym 99% mężów nigdy w życiu się nie dowie. Odsłonieje jedyny klucz, który może otworzyć drzwi do ciała i umysłu waszych żon. Ujawnię wam go tutaj bez żadnych zastrzeżeń. Ten sekret, który może prawdziwie wzmocnić relacje między mężem a żoną, to coś, czego nie kupicie za żadne pieniądze. Jeśli nie chcecie przegapić tak cennych informacji, naciśnijcie teraz przycisk subskrypcji, a następnie włączcie dzwoneczek, aby nie przegapić więcej ekscytujących treści w przyszłości. Jesteście gotowi, zatem oficjalnie zaczynajmy. Dziś podzielimy się z Wami ostatecznym sekretem, który może całkowicie rozpalić duszę Waszej żony i uczynić Was prawdziwym sternikiem w sypialni. Posłuchajmy autentycznej historii. Pewien 65-letni mężczyzna, żonaty o 35 lat, opowiedział, że po obejrzeniu poprzedniego filmu jego relacja z żoną stała się rzeczywiście bardziej harmonijna, ale zawsze czuł, że w oczach partnerki czegoś brakuje. To poczucie pustki sprawiało, że czuł się bardzo niekomfortowo. Ten mężczyzna zawsze wierzył, że jeśli tylko będzie odważniejszy, głębszy i szybszy jak za młodu, jego żona na pewno będzie zadowolona. To był jego najpoważniejszy błąd. Panowie, w miarę starzenia się kobiece ciało przestaje szukać płytkiej i szybkiej stymulacji przypominającej fale uderzające o brzeg. To, czego naprawdę pragnie, to głęboki i potężny rezonans, który może wstrząsnąć ziemią i trwać w nieskończoność. Gdzie więc znajduje się źródło tego rezonansu? To nie jest punkt G, o którym często, często mówimy. Jeśli punkt G jest jak dźwięk dzwonka do drzwi, to miejsce, które dziś pomożemy Wam odnaleźć, jest jak główny wyłącznik zasilania w Waszym domu. Dzwonek do drzwi może narobić hałasu, ale wystarczy delikatnie przełączyć ten główny wyłącznik, a cały dom może natychmiast pogrążyć się w ciemności lub rozbłysnąć światłem. Oznacza to, że jest to przełącznik życia na zupełnie innym poziomie.
W medycynie nazywamy to miejsce przednim sklepieniem pochwy. 1, 2, 3. Znajduje się ono głęboko w ciele żony, tuż przed szyjką macicy. W dotyku jest bardzo miękkie, trochę jak gąbka. To nie jest nerw na powierzchni skóry. Jest ono bezpośrednio połączone z korzeniem ogromnego skupiska nerwów autonomicznych w głębi naszego brzucha, które kontrolują macicę i pęcherz moczowy. Dlatego, gdy to miejsce jest delikatnie dotykane i stymulowane, odczucie to nie jest zwykłym mrowieniem w dłoniach i stopach. To uczucie jakby kości, organy wewnętrzne, a nawet każda komórka w całym ciele rezonowały i wibrowały razem. Głęboki prąd elektryczny natychmiast rozprzestrzenia się od rdzenia po całe ciało. Kiedy to miejsce jest prawidłowo aktywowane, kobieta doświadcza zupełnie innego orgazmu niż dotychczas. Jest to ciągła i długotrwała, ekstremalna przyjemność, jakby całe ciało zostało opróżnione. Nazywamy to orgazmem macicznym. Mężczyzna, który potrafi dać jej to doświadczenie, zostanie na zawsze wyryty w jej sercu. Problem w tym, że 99% z nas, mężczyzn, nawet nie wie, gdzie to miejsce się znajduje. Nawet jeśli przypadkiem nie natrafimy, nie wiemy, jak je traktować i po prostu je omijamy. Ale od dziś staniecie się tym 1% wybranym spośród 10 tysięcy. Jednakże, aby otworzyć te sekretne drzwi, oczywiście potrzebne są pewne prace wstępne i umiejętności. Cóż, teraz zdradzę wam, jak go uruchomić. Oto ostateczny przełącznik waszej żony, trzyetapowa strategia, aby całkowicie się wam poddała. Panowie, nie chodzi tu o używanie języka. To bardziej zaawansowana technika używania palców. To także najgłębszy dialog między wami a ciałem waszej żony. Pierwszy etap to znalezienie właściwego kąta tego sekretnego przełącznika. Panowie, to nie jest miejsce, które można dotknąć, po prostu wpychając palce głęboko. To jest prymitywny sposób inwazji, a nie miłości. Klucz leży w kącie i szacunku. Najpierw pozwólcie żonie położyć się wygodnie, następnie użyjcie jednego lub dwóch palców, aby delikatnie wprowadzić je do jej ciała, dłonią do góry, a potem lekko zegnijcie opuszki palców, tak jakbyście delikatnie machali ręką, mówiąc chodź tutaj. Wielu mężczyzn w tym momencie staje się niecierpliwych i zaczyna szukać na oślep. To błąd. Utrzymując tą pozycję, wyobraźcie sobie, że delikatnie podnosicie palce o 1 cm w kierunku sufitu.
Zastosujcie bardzo delikatny nacisk. Kiedy poczujecie, że głęboko w podbrzuszu waszej żony jest miejsce twarde, ale przypominające miękką poduszkę, gratulacje, znaleźliście dokładną lokalizację. Wasze opuszki palców powinny poczuć cudowne wrażenie podobne do dojrzałego owocu kaki, które jest jednocześnie jędrne i elastyczne, miękkie i twarde. Drugi etap nie polega na dążeniu do głębi, ale na delikatnym uciskaniu, niczym badanie pulsu. Drugi błąd, który popełnia większość mężczyzn, to traktowanie tego miejsca jak punktu G i mocne tarcie oraz grzebanie. To nigdy nie zadziała. To miejsce nie reaguje na tarcie, ale na głęboki nacisk, podobnie jak punkty w refleksologii. Proszę, uciskajcie punkt znaleziony w pierwszym etapie z bardzo równomierną siłą przez 5 sekund. Wyobraźcie sobie, że doświadczony terapeuta manualny delikatnie pracuje, by uwolnić głębokie napięcia. Powoli zwolnicie nacisk, następnie ponownie uciskajcie przez 5 sekund i powoli zwalniajcie. Ten powolny i głęboki rytm uciskania jest jak pierwsze delikatne pukanie do drzwi. Obudzi on dawno uśpione skupiska nerwowe głęboko w miednicy waszej żony. Jeśli w tym momencie wasza żona wyda dźwięk ach, który jest mieszanką zaskoczenia i nowości, a którego nigdy wcześniej nie słyszeliście, gratulacje, jesteście na dobrej drodze. Ale jeśli ciało waszej żony nagle zesztywnieje lub nawet zadrży, oznacza to, że użyliście zbyt dużej siły. Proszę natychmiast zmniejszyć siłę lub na chwilę się zrelaksować. Trzeci etap to zanurzenie się w tańcu miednicy. Kontynuując powtarzanie delikatnego nacisku, odkryjecie, że w pewnym magicznym momencie miednica waszej żony mimowolnie zbliży się do waszych palców, jakby miała siłę magnetyczną. Kluczowy jest ten moment. Od teraz to już nie wy kontrolujecie, ale musicie współpracować z tańcem miednicy waszej żony. Kiedy miednica żony odpycha wasze palce na zewnątrz, delikatnie podążajcie za nią i wycofujcie się. Kiedy jej ciało ponownie wciąga was do środka, podążajcie za jej rytmem i naciskajcie głębiej. Gdy ten delikatny taniec na odbijanego się rozpocznie, oddech waszej żony zmieni się z pierwotnie płytkiego i szybkiego na głębokie i długie westchnienie z nutą satysfakcji. Wszystkie nerwy w jej ciele będą w pełni skoncentrowane na waszym jednym palcu. Gdy ten taniec ciała i umysłu osiągnie swój szczyt, wasza żona w końcu podniesie przed wami białą flagę i całkowicie porzuci wszelką racjonalność i rezerwę. To jest istota trzech etapów uszczęśliwiania i przekonywania waszej żony za pomocą tego ostatecznego przełącznika.
Przyjaciele, słysząc to, możecie myśleć w duchu: doktorze, czy te rzeczy, o których pan mówi, są naprawdę tak magiczne? Czy zadziałają również na mnie? Aby odpowiedzieć na wasze wątpliwości, opowiem wam teraz głębiej o najbardziej autentycznych i wzruszających osobistych doświadczeniach tych panów, którzy z powodzeniem otworzyli te sekretne drzwi. Wróćmy do mężczyzny, który jest żonaty od 35 lat i ma teraz 65 lat. Powiedział, że nauczył się komunikować z żoną dzięki technikom z poprzedniego odcinka, ale zawsze czuł, że jego żonie wciąż czegoś brakuje. Nauczyłem go tej strategii ostatecznego przełącznika. Mówił, że na początku miał trudności ze znalezieniem lokalizacji, ale po kilku dniach prób w końcu znalazł to miękkie, gąbczaste miejsce. A kiedy wypróbował drugi etap delikatnego nacisku, jego żona, kobieta, która przez całe życie nigdy nie wydała żadnego dźwięku w łóżku, wydała z siebie głębokie westchnienie zadowolenia. Ten pan z ekscytacją opowiedział mi, że po raz pierwszy w życiu osobiście doświadczył, jak jego żona drży na całym ciele i mocno go obejmuje. Był bardzo wzruszony i ciągle mi dziękował. Co było jeszcze bardziej poruszające, to że ten pan zadzwonił do mnie kilka dni później. Jego głos drżał, gdy mówił: doktorze, czy pan wie, że moja żona tej nocy głośno płakała w moich ramionach? Powiedziała, że przez 40 lat małżeństwa po raz pierwszy w życiu poczuła, że jest kobietą. Dziękuję. Podzielę się historią pary po 70. Mąż często czuł, że z powodu wieku brakuje mu sił fizycznych, więc zawsze się spieszył, ale później zdał sobie sprawę, że ta trzyetapowa strategia w rzeczywistości nie wymaga zbyt wiele wysiłku fizycznego. Wystarczy skupić się na kącie i sile nacisku. Szczególnie gdy zaczął próbować trzeciego etapu, aby synchronizować się z ruchem miednicy żony, zdarzył się niesamowity cud. Żona, która zawsze była bardzo pasywna w łóżku, zaczęła aktywnie poruszać biodrami, a nawet przejęła inicjatywę w całym procesie. Mężczyzna powiedział z ekscytacją: naprawdę nic nie zrobiłem, po prostu podążałem za pragnieniami ciała mojej żony i pomagałem jej jak delikatny partner w tańcu. W rezultacie moja żona po raz pierwszy od naszego ślubu pokazała tak zadowoloną minę. Po wszystkim wpatrywała się we mnie i z uśmiechem zapytała, skąd się tego nauczyłeś, doktorze? To był pierwszy raz od 30 lat, kiedy widziałem, jak moja żona uśmiecha się jak dziewczynka. Na koniec opowiedzmy o mężczyźnie po 60. Jego problemem była zbyt duża ostrożność. Zawsze bał się, że sprawi żonie ból, więc zawsze krążył na zewnątrz, nie mogąc wejść do środka. Dla niego pierwszy etap znalezienia odpowiedniego kąta był największą przeszkodą. Powiedziałem mu, żeby nie myślał o tym jak o technice, tylko wyobraził sobie, że szuka wyjątkowego skarbu w ciele swojej żony. Mężczyzna zebrał się na odwagę i skupił całą swoją uwagę na opuszkach palców, czując bardzo uważnie, W końcu znalazł to miękkie miejsce. Kiedy lekko je nacisnął po raz pierwszy, jego żona szepnęła mu do ucha, to jest to. Tak, to jest tam. Czy wiecie, że słowa jego żony natychmiast odblokowały jego pewność siebie, która była mocno zamknięta przez dziesięciolecia? Od tego dnia nie był już drżącym obserwatorem w sypialni, ale odkrywcą pełnym pewności siebie i odwagi do eksploracji. Zmiany w tych prawdziwych przypadkach dowodzą tylko jednego. Intymność między mężem a żoną po 50 nie polega na brutalnej sile, ale na mądrości. Tylko ci mężowie, którzy naprawdę rozumieją tajemniczą mapę ciała swoich żon, mogą poprowadzić je na prawdziwy szczyt, którego najbardziej pragną w swoim życiu. Teraz ta tajemnicza mapa jest w waszych rękach. Jeśli uważacie, że dzisiejszy film jest dla was pomocny, proszę, dajcie mu kciuka w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, aby włączyć dzwoneczek, dzięki czemu nie przegapicie naszych bardziej dogłębnych nauk, które pomogą wam stać się mężczyzną na szóstkę w przyszłości. Najważniejsze jest to, że przyjaciele, którym udało się pomyślnie zastosować tę praktykę, proszę, wpiszcie delikatnie jeden w sekcji komentarzy poniżej. Każdy wasz komentarz może dodać więcej odwagi innym przyjaciołom i jest również największą zachętą dla naszego kanału. Zawsze będę was wspierał w dążeniu do zdrowego, szczęśliwego i satysfakcjonującego życia małżeńskiego.